Jeśli jesteś osobą, którą drażni wyskakiwanie z lodówki różnych twórców, produktów albo usług, no to moje wnioski mogą Ci się nie spodobać. Wiele osób nadmiernie skupia się na budowaniu zasięgu i ruchu. Chcą docierać cały czas do nowych odbiorców, aby sprzedawać więcej. Jednak <laughs> zapominają o prostym fakcie. Nie każdy klient kupuje od razu i nie każdy od razu zapisze się na Twoją listę mailingową. Środek lejka to klucz do sukcesu w wielu różnych branżach. Prosta kampania remarketingowa może zdziałać naprawdę cuda. Sam utrzymuję moją ciepłą grupę odbiorców w kampaniach remarketingowych, które powodują, że niemal każdego dnia dostaję informację, że hej Patryk, ciągle widzę Twoje reklamy. Czy to źle? <laughs> No niekoniecznie, ponieważ napisali do mnie z zapytaniem o współpracę. Zaczynam nowy projekt, więc napisałem do Ciebie. W końcu nagrałem kurs, więc chcę ruszyć z jego promocją. Rozstałem się z naszym człowiekiem od reklam, a teraz szukam kogoś nowego. To tylko kilka z powodów, które usłyszałem w ostatnim miesiącu. A wiesz, dlaczego napisali do mnie? No bo właśnie moje reklamy były na wierzchu i te reklamy cały czas im się wyświetlały. A jak to wygląda przy oknach sprzedażowych Twojego kursu? No prowadzenie kampanii sprzedażowej przez cztery tygodnie raczej nie będzie najbardziej efektywnym <laughs> działaniem marketingowym. Ale przecież wszyscy wiemy, że nie każdy klient kupuje od razu, prawda? Więc jak zorganizować swoje kampanie, aby wykorzystać na maksa potencjał naszej listy mailingowej? Podczas okna sprzedażowego wysyłasz maile do zapisanych na webinar. Robisz to przez pięć, siedem, dziesięć dni. No i nie każdy w tym czasie dokonuje zakupu, no bo mogą Ci nie ufać, może to nie jest odpowiedni czas, może oferta jest zbyt słaba, może Twój produkt nie do końca ich przekonuje. Więc warto wrócić do tych osób, które zebrałeś w pierwszym oknie sprzedażowym. Możesz przygotować kilka maili, które zaangażują Twoją obecną listę mailingową i wyślesz im na przykład kilka informacji o tym, że rozpoczynasz nowy webinar albo rozpoczynasz nowe okno sprzedażowe i dzięki temu możesz odzyskać kilku klientów z poprzednich kampanii. Ta informacja dociera do osób, które wcześniej zapisały się na listę mailingową i dzięki temu realnie zwiększa szanse na większą sprzedaż, no bo może akurat po kilku tygodniach albo miesiącach ta osoba jest bardziej gotowa do tego, żeby kupić Twój produkt. Musisz pamiętać, żeby pomiędzy oknami sprzedażowymi też wysyłać tym osobom maile, aby to nie było tak, że odzywasz się do nich raz na trzy miesiące i tylko proponujesz im zakup swojego kursu. Budowanie więzi z klientami jest dosyć istotne. Możesz to robić właśnie poprzez e-mail marketing albo przez kampanię remarketingową. To tylko jedna ze strategii, którą możesz wdrożyć do swojego lejka sprzedażowego. Jeżeli chciałbyś ich wdrożyć więcej, jeszcze bardziej zwiększyć sprzedaż Twojego kursu internetowego, to przygotowałem specjalny, bezpłatny poradnik, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu i znajdziesz tam zdecydowanie więcej taktyk, które możesz wdrożyć. Tymczasem powodzenia we wdrażaniu.